W samolocie jest 501 cegieł. Jedna wypadła, ile zostało? Równe 500. Okej, a jak schować słonia do lodówki? Nie da się wsadzić słonia do lodówki. Nie, nieprawda. Otwierasz lodówkę, wkładasz słonia, zamykasz lodówkę. A jak wsadzić żyrafę do lodówki? No proste, w takim układzie otwierasz lodówkę, wsadzasz żyrafę i zamykasz lodówkę? Nie. Otwierasz lodówkę, wyciągasz słonia, wsadzasz żyrafę i zamykasz lodówkę. Król lew ma urodziny i wszystkie zwierzęta poszły na imprezę. Poza jednym. Jakim? No dobra, niech zgadnę, pewnie chodzi ci o lwa, co? Bo on ma urodziny. Nie, mowa o żyrafie, bo wciąż jest w lodówce. W każdym razie, pewien chłopak chce przejść przez rzekę pełną niebezpiecznych aligatorów. Są bardzo niebezpieczne, ale udało mu się przejść nienaruszenie. Jak to zrobił? Pewnie ten chłopak skakał po głowach tych aligatorów, co? On po prostu przeszedł przez tę rzekę, bo aligatory były na imprezie u króla lwa. W każdym razie ten chłopiec i tak zmarł. W jaki sposób? Niech zgadnę. Utonął? Otóż nie. Dostał w głowę cegłą, która spadła z samolotu.